Czy kiedykolwiek zadałeś sobie pytanie, po co to wszystko robisz? Wczesne pobudki, korki, niekończące się spotkania, godziny przy biurku, a potem co? Wracasz do domu i powtarzasz to samo, dzień po dniu. Z wiarą, że pewnego dnia odpoczniesz, że kiedyś na emeryturze wreszcie będziesz wolny. Tylko co jeśli to wszystko jedne wielkie kłamstwo? Od dziecka uczono nas wszystkich jednej ścieżki. Szkoła, studia, praca, kredyt i na koniec przechodzimy na zasłużoną emeryturę. Każdy etap życia to przygotowanie do kolejnego. I nawet jeśli nienawidzisz tego, co robisz, to mówiono ci cierpliwości, jeszcze tylko trochę. Na końcu czeka na ciebie wielka nagroda. Wolność, czas i spokój. Niestety nikt nie mówił ci tego, że po drodze stracisz zdrowie, energię i swoje marzenia, a czasem i siebie samego. Brytyjski pisarz i filozof Alan Watts powiedział: nie uczymy dzieci muzyki po to, by dostały się do lepszej orkiestry. Uczymy ich muzyki po to, by grały dla przyjemności. A z życiem robimy zupełnie coś odwrotnego. Uczymy się, by pracować, pracujemy, by przeżyć i przeżywamy, by kiedyś może odpocząć. To życie w wiecznym później, ale później nigdy nie nadchodzi. Zawsze jest coś, jakiś nowy projekt, kredyt, rachunki, dzieci, obowiązki. Twoje życie przecieka przez palce, a ty mówisz sobie, że kiedyś to się zmieni, ale się nie zmienia. System nie potrzebuje twojego szczęścia, potrzebuje twojej wydajności, twojego czasu, twojej energii. Zamieniasz 8 godzin pracy dziennie na pensję, z której 70% od razu znika. Podatki, czynsz, rachunki, kredyty i tak dalej. Dostajesz ochłapy i nazywasz to jeszcze sukcesem.
I największym przekrętem jest to, że jeszcze masz się z tego cieszyć. Że jak nie jesteś zadowolony, to znaczy, że coś z tobą nie tak. Ale nie, to z systemem jest coś nie tak. Ja osobiście znam co najmniej 5 emerytów, którzy na emeryturze jeszcze pracują i to nie z tego powodu, że brak im pieniędzy, mogliby przeżyć z swojej emerytury, ale po prostu nie wiedzą, co robić, są zagubieni po tylu latach nakazów i planów różnych. Po prostu nie mogą sobie poradzić z tą codzienną wolnością. Całe życie wmawiano ci, że emerytura to nagroda, że wtedy wreszcie pojedziesz w podróż życia, pozwiedzasz sobie świat lub kupisz dom na wsi lub nad takim jeziorem jak tu. Spełnisz po prostu swoje wszystkie marzenia. Tylko nikt nie mówił, że emerytura to często zmęczenie chroniczne, problemy zdrowotne, niskie świadczenia i niestety samotność. Statystyczny emeryt w Europie żyje na poziomie egzystencji. Także nie ma za dużo środków, żeby spełnić swoje życiowe marzenia. Nie ma żadnych luksusów. A przecież przepracował całe życie. Robił wszystko zgodnie z planem, tak jak mu mówili. I to ma być ta cała obietnica wolności na starość? Ile ważnych chwil w życiu przegapiłeś, bo byłeś zajęty pracą? Ile pasji porzuciłeś, bo były po prostu nierealne? Ile razy mówiłeś, nie teraz, teraz nie mam czasu. Twoje życie to nie linia produkcyjna, to nie Excel, to nie plan emerytalny. To zbiór chwil, a każda z nich jest naprawdę bezcenna w twoim życiu. Każdą z nich można też bezpowrotnie stracić i o tym powinieneś pomyśleć codziennie w drodze do pracy i z pracy i czekając na zasłużoną emeryturę. I nie wiem, czy kiedyś sobie wyobrażałeś w wolnym czasie, co by się stało, gdybyś teraz, tu i teraz przestał czekać. Gdybyś zamiast odkładać życie na później, zaczął żyć tu i teraz. Czy zastanowiłeś się nad tym? Kiedyś przemyślałeś taką opcję w ogóle?
I nie chodzi o rzucenie wszystkiego. Chodzi o świadomość. O to, by nie zmieniać życie po prostu w czekanie i potem może się tego, czego oczekujemy, w ogóle nie doczekać. Możesz pracować i żyć. Możesz planować i czuć. I możesz być wolny, nawet jeśli nie masz jeszcze 65 lat. Najlepiej zacznij od małych kroków. Zdefiniuj, czym dla ciebie jest wolność. Co to znaczy? Czego oczekujesz? Zrób coś każdego dnia, co daje ci radość, a nie pieniądze. Zadaj sobie pytanie, gdyby jutro był ostatni dzień, co bym zrobił dzisiaj? To są naprawdę ważne rzeczy. I pamiętaj, najcenniejsza waluta to czas, a nie pieniądze. Nie pozwól, by inni ukradli ci życie, bo w końcu to ty decydujesz, kiedy zaczyna się twoja wolność. Masz to absolutnie w swoich rękach i nikt nie powinien ci tego dyktować, kiedy masz być wolny. I ja już to dawno zauważyłem, że emerytura nie jest rozwiązaniem. Widzę to po rodzinie, po znajomych. Jak już mówiłem, wielu z nich na emeryturze pracuje dalej, nie wiedzą, co począć z życiem. Po prostu tak są w tym systemie już zagłębieni, że nie potrafią do końca życia z niego wyjść. A emerytura to nie zwieńczenie życia, tylko po prostu jego końcówka. Także zastanów się nad tym. Emerytura to twój ostatni czas, żeby jeszcze ewentualnie, jeżeli masz siłę, energię, no i przede wszystkim zdrowie, pożyć sobie i jeszcze odpocząć lub nawet po prostu pozwiedzać jeszcze świat. Ale najważniejsze jest, żeby nie odkładać życia na później, nie czekać na emeryturę, bo wielu z nas nie dożyje tego momentu lub nie dożyje go w zdrowiu. Także nie odkładaj życia na później, bo możesz się po prostu nie doczekać. Nie pozwól, by twój czas został wymieniony na obietnice, które nigdy się nie spełnią.
Twoje kiedyś to dziś. Już dzisiaj powinieneś zacząć żyć i być wolnym. I na koniec zacytuję jeszcze raz Alana Wattsa. Całe życie przygotowujemy się do życia, a potem umieramy. W Polsce 50% społeczeństwa jest zagrożone ubóstwem, przede wszystkim emeryci. Film na ten temat podlinkuję Ci w tym miejscu, zapraszam do oglądania. Także nie czekaj, zacznij żyć tu i teraz. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, daj nam proszę łapę w górę, subskrybuj nasz kanał, a w komentarzach napisz, czy jeszcze pracujesz, czy już żyjesz. Życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!